Mariusz, trzydzieści sześć lat. Pracuje w masarni. Jego cel to zmiana nawyków żywieniowych. Uzależnienie, alkohol, piwo. Kacper, trzydzieści lat, informatyk. Jego cel to redukcja tkanki tłuszczowej. Uzależnienie słodycze, szczególnie nocą. Kasia, trzydzieści jeden lat, sekretarka w urzędzie skarbowym. Jej cel to zmieścić się w sukienkę na lato. Uzależnienie, brak umiaru. Ania, trzydzieści cztery lata, higienistka. Jej cel to zwiększyć aktywność fizyczną. Uzależnienie, wino, szczególnie w weekendy. A teraz ja, twój dietetyk Dominik Nadulicz i moje historie z gabinetu. Obserwuj mój kanał, żeby nic cię nie ominęło. Widzimy się w następny poniedziałek w gabinecie dietetyka.